Eloska kochani, idzie do was z ulubieńcami, których widać na twarzy, które z szacunkiem po prostu polecić. Zapraszam was na social media, czyli Instagram i was do oglądania. Do brwi używałem, mi się fajnie to sprawdziło. To brwi z marki AA Wings Color. Tak fajnie, jak on przykleja brwi, to sobie tego nie wyobrażacie. Teraz idźmy do kolejnej rzeczy, które pójdziemy, to jest podkład w sumie bardziej jak krem BB, powiem wam, bardzo go polubiłem. Fajnie się rozkleja do skóry, więc mogę wam go polecić. Korektor to jest, bardzo go używałem, nawet używałem go czasami jak podkładu. To jest korektor od AA w odcieniu Nude. On mega fajnie rozświetla skórę, tutaj widzicie wszystko na przybitkach, bardzo fajnie się rozciera. Idziemy do dwóch bronzerów, tak teoretycznie mówiąc. Bronzer ten widzicie od A Wings Color, o współpracą z Magdą Pieczątek i drugi to jest, mam Choco Glamour, ja mam w numerze A i powiem wam, to jest mega fajny, mega fajnie rozciera, tak samo jak od AA, więc te bronzery są mega fajne. Daje jako również rozświetlenie skóry, więc jak chcecie, to jest od marki Clarasa. Clarasa na bardzo TikTok był hypowany nim. On też daje taki naturalny efekt, widzicie, taki Barbie, to mi się podoba. Od suche produkty mam tylko róż, uwielbiam ten róż. Ten róż to jest od marki Mio, Mio Makeup. Powiem wam, jaki to jest mega zajebisty róż. Bardzo fajny. Taką fajną taflę, jak możecie teraz widzieć na przebitkach. Mega fajny róż i chwycałem tym różem. Testowałem go również w którymś z vlogów. Od marki Mio. On super taflę, jak możecie nawet widać przy nakładaniu w kąciku oka, mega fajnie wygląda i na przybitcie to bardzo wcierałem twarz i w rękę, bo widziałem to u Fucking Garden. Mega to daje taflę takiego rozświetlacza. To ten od Mio wam się mega dobrze sprawdzi. Puder do twarzy od Eveline Wonder Match. Taki szczerze mówiąc klasyczny w wykończeniu delikatnie rozświetlającym. Teraz możecie to również widzieć na przybitkach. To on daje takie fajne wykończenie, takie wykończenie rozświetlającego, bardziej więc ten i droższej półki. To jest puder Tibery, to jest miniaturka oczywiście tego pudru. Mega super, daje taki super matujący efekt, bardzo jak widzicie. W ogóle wiecie, jak macie jakiś budżet, Miniaturka tego pudru kosztuje 45 zł, ta wymiarowa około 200, więc do oczu. To jest polska marka. Dajcie znać mi też w komentarzach, czy będziecie chcieli cały makijaż tej marki La Mer Cosmetics. Ja używam sobie tego cienia jako podkreślenia tutaj górnej powieki i takiego ludowego, żeby sobie wyciągnąć te oko, więc spoko. Też spoko cenowo, więc też mogę wam powiem wam, bardzo mnie zaskoczył, to jest z tego kalendarza adwentowego balsam do ust. Powiem wam, bardzo sobie go używam często, więc jest mega fajny. Fajnie nawilża usta i tak przejdźmy do maskary. Bardzo rzadko wam polecam maskarę, ale która mi bardzo fajnie sprawdziła się. Miałem od marki Clarins jeszcze takie tusze, ale ten rzęsy jak fajnie również wydłuża. Również to wam pokazuję. Mega fajne, jak szukacie takiej super, super maskary wygrubiającej i pogrubiającej, no to ona, no ja przetestowałem większość maskar, tak teoretycznie mówiąc, też nie pokazywałem wam czasami, więc to jest mega super maskara, jak szukacie jakiejś fajnej maskary, bo też dostaję takie zapytania. Przejdźmy do produktów do włosów. Powiem wam, przetestowałem je i szczerze mówiąc, to co mogę wam polecić, to do włosów z Onibio, to jest ta w sprayu. Ona wam faktycznie ułatwia rozczesywanie włosów. Ma delikatne drobiny, takie delikatne, ale faktycznie mówiąc nie widać. I grzywki straszne. Tak szczerze mówiąc, tak szczerze teoretycznie nie czułem takie szampon do włosów go wykorzystałem. Dla mnie to powinien być żel do kąpieli, bo te produkty fajnie dawały się jako żele pod, ale po prostu pod prysznic. Tak, płyn do kąpieli. Osoby, które nie mają wanny, są na minusie. Ja nie mam wanny i powiem wam, że ja sobie tak wlałem do tego i tak szczerze mówiąc, bardzo mocno się pieni, fajnie pachnie, więc ok, więc osoby, które mają wannę, więc wam to polecam. To jest akurat te z tych, <laughs> tylko te dwie rzeczy polecam. I przejdźmy sobie dalej do produktów do włosów. Z Garniera. Bardzo ją polecam. Ona fajnie wygładza. Już mam taką faktycznie reskę, jak wam pokazuję. Mega fajna odżywka. Wam pokazywałem na vlogmasie, gdzieś tutaj się pojawi wam przybitka z tego dnia. Fajnie wygładza, szampon do włosów. Faktycznie niszczy tych włosów i nazywa konkretnie ta marka.
Znajdziecie, podlinkuję wam. Bardzo byłem zdziwiony, testowałem tą wcielkę do włosów i powiem wam, mega fajne. Fajnie mi te włosy włosów, kondycję włosów i uważam, że mi poprawiła kondycję. Dobra, mniejsza z tym, przejdziemy do demakijażu. Innych produktów Janda. Ten, róbcie sobie screeny, dziewczyny. Bardzo tak mega fajnie rozpuszcza makijaż. Jest mega, możecie nim <laughs> i dla każdej skóry daje oczyszczenie, nawilżenie, odświeżenie pielęgnacji. Odświeżenie pielęgnacji jest dość do każdej cery. On jest mega często na promocji, więc mi go poleciła Madzia, więc Madzia, jak oglądasz, to polecam. To jest chyba moje już, nie wiem które opakowanie, ale mega fajne, więc to wam mogę, dziewczyny, śmiało polecić. Masełko do makijażu z Holifi, z polskiej marki. I powiem wam, jak to zmywa makijaż. Macie za taką fajną cenę, tutaj otworzę nowe pudełko. Macie dołączoną pacynkę. Macie, o, tutaj dołączoną pacynkę, więc większość to masek nie ma i jednak to nie jest mało, to jest bardzo niehigieniczne, ale również mega super zmywa makijaż. Tutaj wam oczywiście wklejam wam oczywiście przybitki tego. I jeszcze, bo zapomniałem powiedzieć, mój ulubiony produkt, czyli z Ordinary. Ten produkt. To i to mi bardzo pomogło z trądzikiem. Bardzo mi, bardzo mi pomogło z trądzikiem i to mogę wam zestawić z czystym, czystym sumieniem i w ogóle polecić to, bo mi to bardzo ułatwiło z problemem z skórą trądzikową, więc no. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dajcie mi znać, czy chcecie, żebym nagrał takie zamienniki droższych marek, bo jestem tego po prostu zamienniki droższych marek, bo ja chciałbym przygotować taki filmik i jestem ciekawy, czy byście chcieli. Mam nadzieję, że również, że miło Sylwestra spędziliście, bo ten filmik jest po Sylwestrze akurat wlatuje. I no co, dziękuję wam za ten rok, bo chyba w tamtym vlogmasie jakoś za bardzo nie mówiłem, już nie pamiętam, tak szczerze mówiąc, ale mam nadzieję, że wam miło ten i czekam na wasze pomysły, co byście chcieli może zobaczyć u mnie na kanale, bo pytałem się raz, ale jeszcze raz się spytam. A Jeszcze krótka autopromocja. Chciałem powiedzieć, że konkurs, o którym mówiłem, niestety nie wygra jedna osoba kalendarza adwentowego. Skontaktowałem się z osobami, które były najbardziej aktywne i się spytałem was, moich obserwujących, czy byście chcieli po prostu zamiast tego, żebym dla was przygotował po prostu box. I również spytałem się, czy byście chcieli w tym boksie jakąś konkretną rzecz, więc mam nadzieję, że nie <laughs> jesteście na mnie źli, że więcej zyskacie na tym i co? I mam nadzieję, że to tyle i linki zostawiam wam w opisie do tych kosmetyków, postaram się je podlinkować, ale nie obiecuję, ale postaram się. I co, dziękuję wam za oglądanie, czekam na wasze propozycje materiałów, które chcecie u mnie zobaczyć na kanale, może coś nowego, więc to tyle, dziękuję, buźki, bajo.